Cześć, z tej strony Paweł. Dzisiaj pokażę Wam, jak podłączyć akcesoria do Smart EMS-a w wersji drugiej. Zaczniemy od podłączenia Power Boxa, a później skonfigurujemy jeszcze Remote Module, czyli nasze bezprzewodowe gniazdo. Zaczynamy od podłączenia zasilania do naszej skrzynki. Oczywiście pamiętajmy o rozłączeniu zabezpieczenia najpierw. I pierwszą fazę wpinamy tutaj, drugą fazę tu i trzecią tutaj. Przewód neutralny z zasilania na którąkolwiek niebieską i przewód ochronny na żółto-zieloną. Teraz podłączymy urządzenia wykonawcze. W naszym wypadku będą to trzy grzałki. Przewody fazowe na te złącza, przewody neutralne tutaj i przewody ochronne tutaj. I na koniec podłączamy przewody sterujące PWM1, PWM2, PWM3 i GND. My podłączymy sobie w takiej kolejności: brązowy, zielony, pomarańczowy i niebieski. Z drugiej strony przewód komunikacyjny łączymy do Smart EMS-a w tym miejscu oznaczonym PWM, S1, S2, S3 i GND. Pamiętajmy o zachowaniu kolejności, takiej jak podłączaliśmy do naszego Power Boxa, w naszym wypadku brązowy, zielony, pomarańczowy i GND niebieski. Żeby skonfigurować wyjścia Power Boxa w konfiguracji EMS-a, przechodzimy sobie do sekcji Outputs, wyszukujemy wyjścia SSR, SSR1, SSR2, SSR3. Nazywamy je sobie na przykład grzałka 1. Określamy moc i fazę, na której działa. Tak samo z grzałką drugą i grzałką trzecią. Na koniec wysyłamy konfigurację, Send Configuration, i w ten sposób wyjścia są skonfigurowane. Możemy je przydzielić do naszych zbiorników i wykorzystać do zarządzania energią. Podłączamy gniazdo do zasilania. Żeby skonfigurować połączenie Remote Modula z EMS-em, wchodzimy sobie na jego sieć Wi-Fi, która zaczyna się od EMS Triac Module. W przeglądarce wchodzimy na adres 192.168.4.1, czyli ten sam, który w przypadku EMS-a. Wpisujemy login i hasło.
I przechodzimy do sekcji Settings. Tutaj możemy sobie zapamiętać adres, który moduł ma w naszej sieci Wi-Fi, końcówka 200.2 i wpisujemy tutaj też adres EMS-a, a jest to 192.168.200.25. Tak to w naszym wypadku jest w naszej sieci. Klikamy Submit i od tej strony mamy już konfigurowane połączenie. Teraz musimy skonfigurować z drugiej strony, czyli w EMS-ie. Wchodzimy na sieć EMS-a, logujemy się loginem i hasłem. Przechodzimy do sekcji Outputs. Tu widzimy nasze skonfigurowane wyjścia Powerboxa. Znajdujemy sobie kolejne wyjście WSSR. Aktywujemy, nazywamy, możemy nazwać sobie gniazdo. Określamy moc podłączonego urządzenia i fazę, na której działa. I najważniejsze, nasz adres IP zapamiętany to było 200.2. Po tym wysyłamy konfigurację i w tym momencie nasze wyjście jest już skonfigurowane. Teraz już wiecie, jak połączyć i skonfigurować EMS-a z jego akcesoriami. Dzięki nim Wasz EMS posiada dodatkowe wyjścia, które może wykorzystać do lepszego zarządzania energią. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia następnym razem.